Właśnie jestem na trekkingu z Ashole do camp, nie do camp, tylko do, w sumie to do Camp Julia. No i zobaczcie, jakie rozwiązanie. Mam przyczepioną parasolkę. Mega sprawa. Mój oficer, LO, czyli żołnierz, który jest z nami, będzie wszystkiego pilnował, też ma parasol. Inni też mają parasol. Pewnie jak zobaczyłbym to pierwszy raz i widziałem na zdjęciach, trochę bym się zdziwił, a teraz widzę, że to zajebiste rozwiązanie jest. Zobaczcie, leje deszcz, a ja po prostu idę sobie pod parasolem. <laughs> I pewnie nie wygląda to profesjonalnie albo coś, ale zobaczcie. Mega, mega sprawa. Od tej pory na każdą wyprawę tego typu będę zabierał parasol. A parasol dostałem od Marko w prezencie, który ma 10 albo 11 ośmiotysięczników, więc ma mega doświadczenie. Pierwszy, gdzie pojechał, to poszedł na miasto kupić parasol i mi przyniósł. Na początku byłem taki troszeczkę sceptycznie do tego nastawiony, no ale jak widać, no kurczę, mega sprawa, naprawdę. Idziemy dalej. 2 godziny jeszcze do obozu pośredniego, gdzie mamy lunch, a potem 4 godziny do Camp Julia. Wysokość 3000, idzie się dobrze, spoko.